Czy będzie jednostka wojskowa w Ostrołęce?
Tak. Tak, proszę Państwa, i to jest to, z czego jestem dumny. Ten teren, na którym znajduje się PGO, został przekazany i tak naprawdę decyzje ministra obrony narodowej o wyłączeniu go i stworzeniu tam jednostki zostały już podjęte. To jest naprawdę jedna z kilku rzeczy, z których szczerze jestem dumny, bo to nie było tak, że tak powiem, żołnierze czy przyjechali do nas i powiedzieli, o, tu będzie jednostka. Naprawdę rywalizowaliśmy z kilkoma ośrodkami o lokalizację tego miejsca i ja pamiętam, w grudniu 2022 roku byłem na takiej rozmowie, gdzie przyjechało około 8 żołnierzy łącznie z głównodowodzącym do Ostrołęki. Usiedliśmy u nas w Urzędzie Miasta na sali numer 9 i przez, myślę, półtorej godziny byłem egzaminowany, byłem przepytywany o tym, co Ostrołęka planuje, co Ostrołęka chce zrobić. Na sam koniec rozmowy okazało się, że wojsko dobrze wie, jak funkcjonuje Ostrołęka. To było dokładnie zbadane zarówno statystyki, to jak się miasto rozwija, to jak miasto zyskuje w rankingach. I to tak naprawdę w tym momencie my wygraliśmy, chociaż do samego końca nie było wiadomo, jak wiecie Państwo, no nie byłem, że tak powiem, czy nie jestem prezydentem z konkretnej opcji, tylko prezydentem Ostrołęki dla wszystkich. I cieszę się, że ta jednostka powstanie. Na początku tamtego roku dostaliśmy zgodę, tak, na początku tamtego, nie, na początku tego roku dostaliśmy zgodę, nie, na początku tamtego roku, odwrotnie mówię, dostaliśmy zgodę, czy taki sygnał w związku z budową jednostki na otworzenie dwóch dodatkowych oddziałów w Zespole Szkół Zawodowych numer 2. W tej chwili mamy 4 oddziały wojskowe, liczymy na to, kierunkowe, liczymy na to, że nabór do tych oddziałów wojskowych w Ostrołęce się uda. No i tak naprawdę my zaczynamy już budować kadrę. Także wszystkim młodym ludziom, którzy wiążą swoją przyszłość z mundurem, mówię, idźcie, podążajcie do naszych szkół mundurowych, bo w Ostrołęce jest przyszłość. A budowa jednostki naprawdę zmieni i demografię, i przyszłość tego miasta na lata.
To ja tylko dopytam, kiedy to się zacznie dziać? Czy pan wie?
Jeżeli chodzi o formalne powołanie, czy tak powiem, że tak powiem, uruchomienie tej struktury, to będzie trzeci kwartał 2024, czyli w tym roku. Trzeci kwartał, myślę, że oficjalnie konferencja prasowa ministra Obrony Narodowej w Ostrołęce. Zobaczymy.